Siemano i witam, witam i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka. Nie, nie, nie z kariery Legii, lecz z kariery Anży Machaczkała w Football Managerze dwa tysiące trzynaście. Tak, postanowiłem właśnie rozpocząć nową karierę em, w F M-ie. Będzie to kariera Mike'a Bauera y, w Anży Machaczkała. Co do kariery, co do kariery Edwarda Brzezińskiego w Legii, y, myślę, że zostanie ona zakończona, gdyż no po prostu znudziło mi się już nagrywanie y, odcinków właśnie z tego, z tego klubu i z tej kariery. No po prostu, no z czasem coś się tam nudzi, chyba sami rozumiecie to, tak? No i chciałem rozpocząć karierę właśnie w Anży Machaczkała, no i to teraz właśnie robię. I teraz wam będę prezentował właśnie tą karierę. Myślę, że zamknę tam tą serię już nawet na pewno. Um, serię z Edwardem Brzezińskim. A więc witam w następnej serii, no i życzę tutaj miłego oglądania. A więc przedstawiamy może najpierw skład Anży Machaczkała. Możecie sobie sami zobaczyć, ja nie będę tu, pokażę tylko najlepszych. Jusilei, defensywny pomocnik, bardzo dobry zawodnik, Brazylijczyk, solidny pomocnik. Tomasz Hubschman i to jest nasz nowy nabytek środkowy obrońca, bo sorka, bo widziałem duży ubytek właśnie na tej pozycji w Anży. Kurczę, no ale mnie. Hubschman, dalej, Samuel Eto'o, na pewno tego pana nie trzeba nikogo mu przedstawiać, zajebisty zawodnik, zajebisty napastnik i tyle. Mbark Boussoufa, nasz ofensywny pomocnik, Tunezyjczyk, solidny zawodnik, na pewno będzie jednym z, naj, z najjaśniejszych tutaj postaci w tej drużynie. <clears throat> Jurij Żirkow, kolejny zawodnik, którego nie trzeba przedstawiać, na pewno przede wszystkim y, zasłynął w grze y, podczas gry w Chelsea Londyn. Dalej, Lassana Diarra, były zawodnik królewskich, mm, też solidny pomocnik, który na pewno będzie albo podstawowym zawodnikiem, albo rezerwowym, jeszcze zobaczymy. Mehdi Carcela Gonzalez, kolejny Tunezyjczyk w naszym zespole, dwudziestotrzylatek, też bardzo dobry ofensywny pomocnik. No i zobaczymy, jak to tam będzie. Rafael Carioca, jeszcze tutaj, Władimir Gabułow, to jest nasz pierwszy bramkarz, wychowanek klubu z Machaczkały. Nasz pierwszy bramkarz. Oleg Szatow, też chyba wychowanek, też solidny zawodnik, też będzie walczył o miejsce w składzie. Rafael Carioca, nasz drugi nabytek, środkowy pomocnik, defensywny właściwie, no ale będzie grał raczej na środku pomocy, nie na defensywnej. Mm, kto go tu jeszcze warto przedstawić? Lassine Traoré oczywiście. W tym momencie kontuzjowany, ale myślę, że niedługo dojdzie do siebie. Ile tu jest? Między jedenaście dni a cztery tygodnie, no więc jeszcze, jeszcze jednak trochę to potrwa. Everton też na środkowym. No i Willian, na pewno on będzie jednym z naszych najlepszych zawodników. Myślę, że nawet po Samuel Eto'o. No i myślę, że oni będą chyba walczyć o miejsce w składzie. No zobaczymy, jak to tam. João Carlos też jeden z najlepszych zawodników naszych. A więc przejdźmy w takim razie może do terminarza po przedstawieniu.
Jak nam szło? Pierwszy mecz jakimś Achra... kurwa, Astrachańsk. trzy zero towarzyski wygrany. Hmm, zaraz, kurwa. Aha, dobra, to nie będę... Dobra. Dalej towarzyski mecz z Dynamem Kijów zero jeden w dupę, ale ja ole, ole, olewałem mecze towarzyskie. Dalej mecz z La Palmas, wygrany jeden zero po golu Samuela Eto'o, ale przestrzelił karnego Eto'o, więc miał szansę na dwie bramki. Dalej mecz z Wołgarem, wygrany trzy do jednego, dwa gole Carcelli, Gonzalesa i Samuela Eto'o. Dalej Santos Laguna, wygrany dwa zero, Lassana Diarra i Carcela Gonzalez. No i Puchar Europy, czyli Liga Europy w eliminacjach. W drugiej rundzie zaczynamy, trafiliśmy na S T Johansson. Pierwszy mecz wygrany dwa do zera, spokojnie sobie rozgra-, rozgraliśmy ten mecz. No, też można powiedzieć, że do-, zdominowaliśmy kompletnie. Oni chyba mieli trzy strzały na naszą bramkę, a my koło trzydziestu, więc no, jest różnica. A teraz będziemy grali mecz z Mordowią, Sarańsk, a więc przejdźmy do tego, do tego meczu. Okej. A więc zobaczmy, jak to wygląda nasz skład na ten mecz. Jurija Żirkowa cofniemy do obrony. Everton, Hubschman, Jeszczenko, ale Logaszow zagra sobie za Jeszczenkę. Damy odpocząć trochę Jeszczence. <clears throat> Na środku pomocy od początku wejdzie w, wyjdzie w takim razie Rafael Carioca za Lasa Diarę. William tuż gotowy do gry niby jest, ale ma sześćdziesiąt procent kondycji, więc nie będziemy tutaj go. I Olek Szatow w takim razie może wejdzie do Imbusufa tu. Mm. No dobra, czyli chyba... Dobra, damy w takim razie taktykę ofensywną, no bo gramy z jakimś słabyuszem, no to przecież nie będziemy się bronić, nie? Przed co, przed... U siebie mecz y, na stadionie w Machaczkale. Gramy z Mordowią, Sarańsk. <clears throat> A więc idziemy. Dobra, pokryjemy sobie tu zawodników. Kuźwa. Ach, jakiegoś kurde mi się kliknęło coś źle. Dobra, okej. To już jest standardowe u mnie. Kuźwa. Czyli właśnie takie ustawienie w tej krycie. No na pewno e, na razie to rozmowy motywacyjne nie będą mi, nie będą mi tu wychodziły za bardzo, no bo oczywiście piłka do przodu, nie będziemy otrzymywać piłki, podanie między obrońców i podanie w pole karne, no liczy tam na zmysł strzelecki Samuela Eto'o, a więc zaczynamy mecz. Sorka, muszę podłączyć, zapomniałem podłączyć. Okej, teraz powinno być dużo, dużo lepiej. Sorka za ten na początku gwizd, bo zapomniałem podłączyć po prostu mikrofonu ym, pod wejście mini jack mikrofonu, tfu, słuchawek oczywiście i rozszerzone, a więc wszystko git, a więc zaczynamy. Budnikow.
Budnikow. Dujmonowicz. I, i Busufa rzut wolny, poprzeczka, Hubschman jeden zero, ale chyba nieuznany bramka. Czy uznana? Uznana. Tomasz Hubschman. I to jest debiut Hubschmana i od razu bramka, ale Busufa, no to wszystko dzięki niemu tutaj. Genialnie wykonany rzut wolny, no i prowadzimy już bardzo szybko, obejmujemy prowadzenie, na pewno uspokoi nam to tutaj sytuację w meczu. Zobaczmy, Busufa, no i bron bramkarza i Hubschman z najbliższej odległości dobija piłkę do pustej bramki. Busufa, żółta kartka. No wiem, uspokoi to sytuację na pewno. Rekisz, uwaga, Dumianowicz, Dumianowicz i rzut karny chyba. Tak, Everton, fatalnie tu Everton się zachował, no niepotrzebnie tyłem do bramki był. No i liczymy teraz na Władimira Gabułowa. Czy musi, czy wybroni ten strzał Rekisza? Nie! jeden jeden, mamy remis, fatalny błąd Evertona, no. Jak to się kurde skończy tutaj remisem i to jeszcze przez tego, przez Evertona, no to się lekko wkurzę. Mieliśmy spokojny mecz, niepotrzebnie tyłem do bramki był, no. Dobry przechwyt Karioki, Szatow, Eto, ale złe przyjęcie Eto. Rekisz, Dimitri Rekisz. Viola, Iwan. Poprzeczka! Oj, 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 oj. Kurde, bo tak dobrym zaczynam w tym meczu, a tutaj takie, kurde, teraz ataki. No nie może tak być, chłopaki, postarajcie się. Gabułow. Żirkow. Mbusufa. Mbark Mbusufa. Mbusufa. Karioka. Jusilej. Everton. Dobry przerzut do Karczeli Gonzalesa. Mehdi Karczela Gonzales. Szatow. Szatow. Nie ma faulu. Pendia. Dobrze, teraz Logoszo powinien przejąć tą piłkę. Karczela Gonzales. Mehdi Karczela Gonzales. Karioka. Szatow. Ależ zamieszanie. I rzut karny. I mamy rzut karny. Dumiowicz. Ten, co wywalczył karnego tam dla Mordowii, to teraz ma szansę na, na, na tutaj. No i zobaczmy kto. Mbark Mbusufa! Pewnie wykonany rzut karny. I mamy prowadzenie dwa do jednego, więc Anży tutaj odpowiada na tego gola zdobytego przez Rekisza. Bożowicz, Rekisz, Panczenko, Pazin, Violas, Iwanow, Iwanow, zablokowany ten strzał. Szatow. Eto może przejmować tą piłkę, nie. Perendia. Koniec akcji. Rzut rożny. Hubschman na Hubschmana. Eto. Eto Jusilej! Broni fantastycznie teraz bramkarz i Hubschman pociągał za koszulkę. No jeszcze chyba kartka będzie dla Tomasza Hubschmana. Czy ostrzeżenie tylko? Nie, żółta kartka.
Karczella. Wypychany. Hubschman. Logaszow. Logaszow. Karczella Gonzalez. Nie wiem, czy nie ufaulowane. Eto. Eto. Samuel Eto. Szatow. Ależ broni. Jak to możliwe, że ta bramka nie padła? Nie wykorzystał fantastycznej sytuacji Olek Szatow. No, w środek bramki. Gdyby kierował tylko gdzieś po bok. Koło gdzieś tam bardziej przy słupkach. No i jest kontra. Iwanow. Na asekurację. Nie dać tutaj przedostać się. Oj, fatalnie teraz. Jest Żirkow. Ratuje nam sytuację Juri Żirkow. I dobrze Hubschman, no. Dobry jednak transfer. Ściągnięty z Szachtara. Siedział w rezerwach, a więc no też taniej go kupiliśmy. Tak to byśmy na pewno za niego dużo więcej zapłacili. Logoszow, Eto i to jest właśnie to, co Eto lubi. Jeden na jeden, Eto! Eto! Bujes! Bu Zabudnikowa i Busufa. Strzela po raz drugi. trzy do jednego. Prowadzimy w tym momencie. Fantastyczne zagranie Eto tutaj Zabudnikowa. No nie wiem. Chyba nic tutaj nie mógł zrobić w zasadzie. Budnik chyba, że wbił, wbił samobuja, no. Fantastyczny przerzut. No gramy dzisiaj na luzie. Karczella! Eto, jeszcze przejmie piłkę. Mehdi Karczella. Fatalne to dośrodkowanie Karczelli. Na siłowe, takie bardzo siłowe. Wolas. Wolas, coś tu jeszcze i Kari, Carioca, ale niepotrzebnie na oślep wybija tą piłkę Rafael. Dobrze, znowu uspokoiliśmy sytuację. No jest, koniec pierwszej połowy. Prowadzimy trzy do jednego, bezpieczne prowadzenie i myślę, że powinniśmy... Kurwa, ten Petrowicz mnie wkurza. Trzeba tu wziąć, no i teraz... Nic to nawet nie da, że ja go tutaj, że ich tutaj pochwalę. No ale nic, no. Asystent zjebał sprawę. Dobra, okej, zaczynamy drugą połowę. Hubschman. Logoszow. Karczella. Żusilej. Teraz stanął na drodze tej piłki niepotrzebnie Żusilej, bo to była piłka do Oleka Szatowa. Karczella. Carioca puścił fuliczkę Rafała Cariokę. No i nie wiem, chyba chciał nabić Carioca, obrońcę Mordowi, ale nieudane to zagranie. Bożowicz strąca tą piłkę. Hubschman. Mehdi Karczella Gonzalez. Karczella. Szuka miejsca. Dobry przeszedł do Mbaka Busufy. Teraz ma jeden na jeden. Busufa! Eto! Słupek! No już nie mógł nic zrobić z tej piłki. Eto to już był praktycznie zerowy kąt. Busufa, no ale piłka wraca jak na bumerang do Jusilej Carioca. Nie może przegrać. Dobrze. Everton. I koniec akcji.
Mbusufa. Eto! No i jest bramka Eto. Doczekał się Samuel Eto tej bramki. I jest ta bramka. Mbusufa. Złe wybicie. No i Eto bezlitośnie to wykorzystuje. cztery jeden. Przesuwamy się wyżej w tabeli dzięki tym bilansom bramkowym. Dobra, wpuścimy na boisko może w takim razie Lassana Diarra za Jusileja. Zambaraka Mbusufę może byśmy wpuścili. Właściwie nie mamy Feder Smołow, ale on jest napastnikiem. Dobra, to wejdzie ta, to będzie w takim razie takie coś. Takiego bajera zrobimy. I Smołow. O. Iwanow. Stepanc. Iwanow. Stepanec. No, podejdź, Żilkow. Pazin. Jest dobre zgranie, ale Everton dobrze w tempo. Powstrzymał Jusilej. Dobre zgranie do Szatowa. Oj, za lekkie zagranie Szatowa. Dumianowicz, Rekisz. Bożowicz. Dumianowicz. Rekisz. Iwanow. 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 Violas niepilnowany i bramka. No jak mogliście tak łatwo się tutaj... Wolas, przepraszam, nie Violas. Myli mi się z Thiago Violasem z Jastrzębskiego Węgla. Kurwa, no jeszcze może by, mogą być emocje, no ale niepotrzebne dwie bramki stracone. Zupełnie nie rozumiem tego. No ale no, chociaż nadrabiamy strzelonymi, tak? Karczella, Szatow, Smołow, przepraszam. Szatow teraz, Szatow. Nie, po co strzelać, rzut wolny. No i nie wiem, czy to... No i czy jeszcze kartka będzie za to? Tak, żółta kartka i rzut wolny. Kto będzie wykonywał? Chyba Mehdi, Mehdi Carcela Gonzalez, tak mi się zdaje. Tak. Carcela Gonzalez koło bramki. Jednak Mbark Boussoufa dużo lepiej to wykonał w pierwszej połowie. Rekisz, Bober. Rekisz nie, przewaga tu się robi Everton, ale niepotrzebnie na oślep wybija tą piłkę. Zupełnie niepotrzebnie. Słaba ocena Władimira Gabułowa, no ale nie ma się czemu dziwić. Bardzo dobrze drużyna gra, no on tutaj wpuścił dwie bramki, tak? Więc Eto przejmuje tą piłkę, już nie mają chyba siły zawodnicy yy, Mordowii, Smołow, Logaszow, Diarra, szeroko do Karczeli Gonzalesa. Logaszow, Logaszow, po co strzelać? Eto jeszcze szansa, Diarra wmiesza się to w to, w to. Carcela Gonzalez. Dobre środkowanie, no ale nie, nie umieli nic z tego zrobić. Pazin, zgranie do Iwanowa, Iwanow jest szybszy od obrońcy, Iwanow! No i znowu, znowu dajemy tutaj wejść w nasze, w nasze obręb pola karnego. Trzy minuty doliczone, prawdopodobnie nic się tutaj nie zmieni. Jeszcze nasza akcja, ale chyba to będzie koniec. Karczela jeszcze jedno środkowanie, Smołow zgrywa, koniec! Koniec, a więc wygrywamy cztery dwa, ale jednak nie jestem zadowolony przede wszystkim z gry w obronie.
Bo powinniśmy zdecydowanie dużo mniej bramek. cztery zero wygrał Zenit, cztery jeden C S K A i trzy zero Rubin. No ale jesteśmy w pierwszej czwórce, ale naszym, przede wszystkim moim celem na, na, na ten sezon jest przede wszystkim gdzieś tam albo li-, eliminacja Ligi Mistrzów, albo gdzieś tam walki. To znaczy w najgorszym przypadku jest eliminacja do Ligi Mistrzów, to jest mój cel, a w najgorszym przypadku no... Tfu. W najgorszym przypadku el-, el-, eliminacja do Ligi Mistrzów, na, w najlepszym no chciałem tutaj mistrzostwo oczywiście zgarnąć. Nie będę tutaj ukrywał tego, tak? Dobra, a więc w tym odcinku byłoby to chyba na tyle. Jeszcze zobaczymy tylko, kiedy mniej więcej się spotkamy. Długi, długi sezon jest w Rosji, a jeszcze dochodzi, jeszcze do-, dochodzą play-offy, więc staje się jeszcze bardziej dłuższy. Może spotkamy się na meczu z Tierekiem Groznym, co? Myślę, że to będzie dobry, myślę, że to będzie dobry wybór tutaj. A więc spotkamy się na meczu z Tierekiem Groznym. E, dzięki za tutaj. E, a więc, kurwa, no. Myli, myli mi się, pląta mi się język jak cholera. E, w tym odcinku, no to byłoby chyba na tyle, to co już wcześniej powiedziałem. Ym, no i zapraszam też do oglądania dalszych odcinków i dalszego poczynania, y, sobie w tej grze Mike'a Bauera jako menadżera. No i zapraszam do oglądania. Cześć, siemano!